Wyszłam biegać i złapał mnie tak okropny deszcz, że chyba będę musiała skrócić swój dystans i iść do domu, żeby niepotrzebnie nie moknąć. Więc dokończę chyba do pełnego kilometra i zawracam do domu. Ostatnio dużo mniej biegałam, w związku z tym teraz powoli wracam do takiego regularnego biegania i muszę stopniowo zwiększać sobie dystans. Dzisiaj w planie było po prostu czterdzieści minut biegu i nic więcej. No i nie wiem, czy uda mi się to zrobić, bo tak się rozpadało. Zaraz będę, będę próbować, zobaczymy, ile mi po prostu zostało do domu. Tyle zrobię, nie będę już na siłę tego biegła, żeby było równo czterdzieści minut. Głównym celem teraz na bieganiu jest poprawić znowu wydolność i biegać tyle, ile biegałam wcześniej. Żeby to zrobić, muszę co jakiś czas zwiększać dystans i mówiąc co jakiś czas, nie mam na myśli co trening, tylko co trzy cztery treningi co tydzień zwiększać trochę dystans, nawet jeśli wymagałoby to marszu biegu, czyli po prostu zatrzymuję się, idę marszem, potem znowu biegnę, bo dzięki temu właśnie ta wydolność szybciej wróci i szybko wrócę do swojej biegowej formy. Dzisiaj mam pierwszy luźniejszy dzień od bardzo długiego czasu. Ostatnie dni to był to kompletny hardcore, bo razem z Patrykiem przygotowywaliśmy się do mojej trasy treningowej Codziennie Fit Tour, bo już za tydzień ruszam na treningi. Pierwsze miasta to Kraków i Katowice, potem jeszcze odwiedzę kolejne sześć miast, więc roboty jest mnóstwo. I dzisiaj jest taki pierwszy dzień, kiedy jest trochę luźniej, więc mam zamiar przeznaczyć go na ogarnięcie swojego życia, bo ostatnio to był kompletny chaos. Muszę zrobić sobie plan treningowy, zaplanować jakieś posiłki yy, i pracę na następne dni, więc taka organizacja czasu dzisiaj. Mam nadzieję, że mi się to uda zrobić i przy okazji trochę Wam tego pokazać, ale zanim to wszystko zacznę robić, to jadę na paznokcie. Uff, dojechałam na miejsce. Yy, jeszcze takiej jazdy bez Patryka, że jadę tylko sama w aucie, bardzo mnie stresują. Pierwszy raz pojechałam do galerii sama, ale jestem, więc mogę iść na paznokcie, jestem z siebie zadowolona, nic nie odwaliłam po drodze, nikogo nie zabiłam, siebie też nie zabiłam, więc jest progres. Prawo jazdy mam od końca grudnia, więc tak naprawdę dwa miesiące, więc no mówię, zazwyczaj jeżdżę z Patrykiem, a jak jeżdżę sama, to jeszcze jest to dla mnie bardzo emocjonalne, ale dałam radę, jestem z siebie zadowolona. A teraz czas na chwilę relaksu na paznokciach. Wróciłam właśnie z paznokci i szykuję szybki obiad, bo wpada do mnie Monika Ciesielska, doktor Lifestyle. Będziemy nagrywać kolejne odcinki naszego nowego podcastu od poniedziałku, który znajdziecie na kanale od poniedziałku. Gdzieś tam może będę mogła go wlepić. A ja zrobiłam sobie paznokcie w kolorze mojej trasy treningowej, bo stwierdziłam, że to będzie idealnie pasować. Zaraz Wam może uda mi się pokazać z bliska.
No, a teraz na szybko yy, obiad pod tytułem a będą goście, więc gotuję szybko makaron spaghetti i zrobię po prostu pesto z mozzarellą i albo z łososiem wędzonym, albo z szynką parmeńską. Zaraz zobaczę, co mam w ogóle w lodówce. Dobra, jeśli chodzi o szybkie pesto, to w, tej, w tym przypadku nawet nie robię sosu, tylko mam gotowca. Zawsze trzymam gdzieś w lodówce albo w szafce w magazynku właśnie gotowe pesto na takie sytuacje, albo na sytuacje, kiedy naprawdę nie chce mi się gotować i wtedy po prostu tylko kroję warzywa, gotuję makaron i sos jest gotowy. Jeden z takich lepszych składów ma chyba Primo Gusto, to chyba kupiłam w Biedronce, tak, nie w Biedronce, w Żabce, tak mi się wydaje. Robiąc pesto, zawsze zlewam trochę gorącej wody z makaronu, który się przed chwilą gotował i rozrabiam e, te pesto właśnie z tą wodą. A dzięki temu ono ma lepszą konsystencję, bardziej się lepi do makaronu i wydaje mi się, że dzięki temu też fajnie się rozprowadza i po prostu lepiej to wygląda. Dobra, skończyłam. Może nie wygląda najbardziej apetycznie na świecie, ale jest pyszne. No i zajęło mi to tyle, ile się gotował makaron, nie wiem, kwadrans. Właśnie jesteśmy po nagraniu kolejnych odcinków podcastu.
Mam nadzieję, że będzie super i że będzie się Wam podobało, co najmniej tak jak nam się podoba to, że mamy okazję do regularnych spotkań.
Tak. I że możemy się nagadać, bo my się nigdy nie możemy nagadać, więc może trochę w tym podcaście się będzie.
Dzisiaj było bardzo, bardzo luźno, więc w sumie trochę tak jakbyśmy plotkowały na ich uszach.
Tak, tak.
No, także zapraszamy od poniedziałku.
Tak. Kanał od poniedziałku, jak będę mogła, to Wam tutaj gdzieś to wrzucę, a jak nie, to będzie na pewno link w opisie do subskrypcji. Subskrybujcie, bo my z Moniką robimy naprawdę fajny podcast, a niedługo będzie nie tylko podcast na kanale, nie?
Może nie tylko do usłyszenia, ale już będzie do zobaczenia.
Tak, będzie do zobaczenia, więc będzie się działo. Miało być tak pięknie, a wyszło jak wyszło. Nagrywanie podcastu zajęło nam tyle czasu, że tak naprawdę już wczoraj nie zaplanowałam sobie nic i nie ogarnęłam nic, więc od razu z rana robię to dzisiaj. Towarzyszy mi sznurek. O, akurat się odwrócił najlepszą częścią ciała. E, no, więc zaraz e, chwytam za kartki i do dzieła. Zaczynam od planowania treningów na najbliższe dni. Tak naprawdę najbardziej efektywne plany treningowe to takie, które są ustalane przynajmniej na miesiąc, a najlepiej tak miesiąc, półtora miesiąca. To są plany, w których rzeczywiście możemy zaplanować konkretne treningi. Jeśli będziemy utrzymywać regularność i powtarzalność tych treningów, to pojawią się najlepsze efekty. Ale ponieważ przede mną jest trasa treningowa i te weekendy wyglądają tak, że ja też w trakcie nich ćwiczę, a w tygodniu jest dużo roboty z, z organizacyjnej, to mój plan treningowy na ten miesiąc, czyli na marzec, musi być tak zaplanowany, żeby był trochę bardziej elastyczny, więc raczej odpada planowanie miesięczne, E, bardziej tygodniowe i to jeszcze z takim uwzględnieniem, Boże, sznurek, przestań gryźć. Pochwal się, co ty robisz. Pochwal się ludziom na kanale, co ty robisz. Kto to gryzie aparat? O, co za zbój. Zbójnik. No, w każdym razie, e, ponieważ jest tak, a nie inaczej u mnie, to u mnie te planowanie będzie bardziej tygodniowe i jeszcze z takim uwzględnieniem, że ten trening może wypaść, więc muszę coś zrobić zamiast niego. Pierwsze co robię, to rozpisanie sobie na kartce treningów, które chcę robić w ciągu tygodnia, czyli rodzajów tak naprawdę tych treningów. Czy to będzie cardio, czy to będzie trening siłowy, czy trening wzmacniający, czy joga. Wszystkie te rzeczy zapisuję najpierw na liście. Następnie robię tabelkę z konkretnymi dniami, poniedziałek, wtorek, środa, czwartek, piątek, sobota, niedziela. E, no i muszę uwzględnić też to, że muszę mieć przynajmniej jeden dzień odpoczynku, czyli dzień bez treningu. Sznurek, czy możesz przestać się bawić tym długopisem? Nie możesz, rozumiem. Ty masz być gwiazdą dzisiejszego vloga. Spoko. W każdym razie... Co on ci zrobił, ten długopis? <sighs> Poczekajcie. W każdym razie rozpisuję poszczególne dni tygodnia i teraz dopasowuję, biorąc pod uwagę, jakie mam zajęcia, biorąc pod uwagę, ile mam pracy, kiedy jaki trening mogę wykonać. Co ty robisz? Kolejną rzecz, którą trzeba wziąć pod uwagę, to to, żeby treningi raczej się nie powtarzały albo żeby nie było na przykład intensywnych treningów pod rząd, bo to też nie jest najbardziej optymalne. W związku z tym staram się robić tak, żeby na przykład interwały dzieliły przynajmniej jeden, a najlepiej dwa dni przerwy między sobą, czy tam bardziej intensywne treningi. E, jeśli chodzi o bieganie, tutaj tak się tego nie trzymam, czasami biegam pod rząd, czasami biegam co drugi dzień, to zależy, tutaj już dopasowane jest do tego, jak wygląda moja praca w dany dzień. Ale na przykład jeśli mam zaplanowaną jogę, a mam raz w tygodniu jogę personalną, czyli z trenerką, e, dzięki czemu dopasujemy się do tego, czego ja potrzebuję i do zwiększania moich zakresów ruchów i tak dalej. E, zresztą mówiłam Wam to już o tym w jakimś vlogu. E, w każdym razie to jeśli mam jogę, to na pewno nie planuję wtedy ani treningu siłowego, ani treningu interwałowego, bo to nie ma w ogóle sensu. Jeśli ja rozluźnię mięśnie i staram się popracować nad zakresami, to potem nie mogę sobie dowalić ani treningu siłowego na ciężarach, ani interwałów, bo to nie ma żadnego sensu. Wrócę do punktu wyjścia. W związku z tym w taki dzień robię, jeśli robię trening, to tylko przed jogą i jest to zazwyczaj bieganie.
Dobra, więc już rozpisałam sobie wstępny plan, to jest plan na brudno. Najpierw rozpisałam sobie listę rzeczy, którą chcę robić. Raz w tygodniu mam jogę personalną. Dwa, trzy razy w tygodniu chciałam biegać, raz w tygodniu trening siłowy, raz, dwa w tygodniu interwał, raz, dwa w tygodniu trening z masą własnego ciała i rozciąganie piętnaście minut przynajmniej trzy razy w tygodniu. I teraz jak to rozplanować, żeby nie zwariować? Po pierwsze, musiałam najpierw dostosować się do swojej sytuacji życiowej, czyli wiem, że w sobotę i w niedzielę mam trening na trasie, to jest trening z masą własnego ciała, więc tak naprawdę ten punkt mam już odhaczony. E, dalej, dzień przed tym jadę do danego miasta na trasie, więc nie mogę też zrobić nie wiadomo jakiego treningu, więc rano mam bieg. W czwartki zawsze jestem umówiona z Magdą na jogę, więc też mam jogę i też mam bieg, bo to, tak jak Wam mówiłam wcześniej, przed jogą zazwyczaj albo nic nie robię, albo tylko biegam. Ale środa to już dzień, gdzie mogę sobie dowalić, więc jest to albo trening siłowy, albo bieg i trening siłowy, zależnie od tego, jak będzie wyglądał mój plan. Jeśli okaże się, że we wtorek nie będę mogła zrobić treningu, to ten bieg w środę będzie biegiem interwałowym, czyli będzie to trening interwałowy i potem jeszcze dorzucę sobie siłownię. We wtorek mam zaplanowany intensywny trening interwałowy, a w poniedziałek wolne, dlatego że tutaj przez cały tydzień muszę pracować. Sobota, niedziela też na trasie ćwiczę, więc poniedziałek musi być wolny, musi być przynajmniej jeden dzień, w którym będę mogła się zregenerować i odpocząć i dzięki temu moje treningi będą przynosiły jeszcze lepsze efekty. No i naprawdę to już jest cała tak naprawdę filozofia. Nic takiego trudnego, ale mimo wszystko trzeba pomyśleć, żeby na pewno te treningi dobrze ułożyć. Jak nie chce Wam się myśleć, to na moim blogu znajdziecie za darmo plany treningowe w oparciu o filmy, które są dostępne na moim kanale, więc jeśli nie macie ochoty zaprzątać sobie tym głowy, to tam za darmo możecie sobie pobrać taki plan do druku i po prostu go realizować. One są bardzo dobrze ułożone, zgodnie z wiedzą trenerską, więc na pewno będą efekty, tylko trzeba być regularnym. Dobra, treningi zaplanowane, zrobię sobie kawę i muszę jeszcze zaplanować cały tydzień pracy, ale to akurat wcale nie jest takie trudne, zresztą sami zobaczycie. Tak naprawdę jeśli chodzi o planowanie po prostu dnia czy swojej pracy, to system mam bardzo podobny. Najpierw wypisuję sobie na kartce wszystkie rzeczy, które muszę zrobić w tym tygodniu, a następnie przepisuję je na taką checklistę tygodniową. Tą akurat mam ze sklepu Pani Swojego Czasu.
I po prostu od punktów piszę sobie codziennie, co mam do zrobienia w dany dzień. Jeśli czegoś nie jestem w stanie zrobić, to przekładam to na listę na kolejny dzień najczęściej. E, dzięki temu na jednej kartce, za jednym rzutem oka, mam już wszystko, co mnie czeka w tym tygodniu. Czasami jeśli starczy mi miejsca, to wpisuję tutaj też dany trening, bo też dzięki temu mogę sobie wcześniej zaplanować pracę tak, żeby ten trening wykonać. E, no i uważam, że to jest mega łatwa forma właśnie planowania sobie czasu. Jedną z takich mega ważnych rzeczy, która e, sprawiła, że jestem bardziej produktywna, ale którą zaczęłam robić tak naprawdę dopiero od niedawna, jest łączenie zadań. Jeśli mam podobne do siebie zadania, jak na przykład pisanie artykułów, to staram się robić je w jednym bloku, bo dzięki temu jesteśmy bardziej produktywni. Jestem bardziej skupiona tylko i wyłącznie na pisaniu, nie zajmuje mnie nic innego. Tak samo od jakiegoś czasu staram się nagrywać na przykład filmy też ciągiem, czyli na przykład dwa treningi pod rząd, albo jakieś inne takie pogadanki pod rząd, czy tak nagrywamy z Moniką podcasty, że robimy kilka naraz, właśnie po to, że wtedy mózg skupia się tylko na tym jednym zadaniu i dzięki temu szybciej to wychodzi, sprawniej to wychodzi i oszczędzamy dużo czasu. Tak samo jest z odpowiedzią. Możecie to przełożyć na swoją pracę czy naukę. Tak samo jest z nauką, czy na przykład najpierw robimy zadania domowe, albo najpierw się uczymy, czy najpierw w pracy odpisujemy na maile, a potem robimy coś innego i tak jakby macie podobne zadania zgromadzone w jeden blok czasowy, na przykład półtora godziny czy dwugodzinne z jakąś tam przerwą pomiędzy i dzięki temu rzeczywiście ta produktywność wzrasta. Jesteśmy w stanie zrobić dużo, dużo więcej niż normalnie. Ja tak staram się robić, nie zawsze mi to wychodzi, bo w trakcie pracy często ktoś dzwoni, pisze i przerywa i e, muszę wyskakiwać z tego, co robię i iść gdzieś indziej, bo ktoś potrzebuje odpowiedzi, ale mimo wszystko staram się tego trzymać, bo rzeczywiście widzę bardzo dobre efekty. No i dobra, na dzisiaj to już chyba wszystko. Mam nadzieję, że Was to trochę chociaż zainspirowało do organizacji czy swoich treningów, czy swojego życia. Pisaliście mi, że lubicie takie zwykłe vlogi, więc mam nadzieję, że to prawda i że ten też Wam się będzie podobał. Jeśli tak, to dajcie proszę kciuka w górę, napiszcie mi w komentarzu, jak Wam się podobało. A jeśli chcecie być na bieżąco, to zasubskrybujcie kanał, gdzieś tutaj będzie możliwość. A jeśli chcecie zobaczyć się ze mną na żywo i potrenować razem i spalić mnóstwo kalorii, to w opisie zostawiam Wam też link do mojej trasy treningowej. Odwiedzę w tym roku osiem miast, więc możemy zobaczyć się na żywo, przybić piątkę, zrobić zdjęcie, zrobić trening, a właściwie dwa treningi. Będzie też wykład o zdrowym trybie życia, dużo się będzie działo, no i oczywiście będą też dla Was prezenty. Więc jeśli chcecie, to wszystkie szczegóły trasie, trasy znajdziecie w opisie, a ja dzisiaj się z Wami żegnam i do zobaczenia niedługo. Hejka!